Niedosyt. Liczyliśmy na lepszą inaugurację, ale daliśmy się zaskoczyć. W pierwszej połowie, nie wykorzystując swoich sytuacji, pozwoliliśmy na strzelenie bramek Odrze i myślę, że to zadecydowało dwa zero do przerwy. No, potem próbowaliśmy różnymi sposobami, mieliśmy swoje kłopoty. Na ławce nie mieliśmy za bardzo zawodników ofensywnych, wyskoczyły nam kontuzje, kartki. Dlatego też przestrzegałem swój zespół, że jeśli będziemy przegrywać, będziemy mieli ciężko, żeby to nadrobić. Niestety tak się to właśnie stało. Gratulacje trenera, dla gospodarzy. Walczymy, mamy te same cele, utrzymanie i myślę, że będzie ciężka i długa walka o to.
Dużo sytuacji podbramkowych, tak jak trener powiedział, Pniówek miał swoje szanse, jednak przy stanie zero zero to myśmy mieli dwie stuprocentowe sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich. Ale, ale taka jest piłka nożna. Ja tylko na odprawie meczowej zawodnikom powiedziałem przede wszystkim, żeby powtórzyli mecz jesienny z B K S-em Bielsko-Biała, jeżeli chodzi o grę defensywną, bo, bo to jest to, czego ja wymagam. To jest moja, że tak powiem, filozofia w futbolu i my to potrafimy robić. Ja wiem, że ktoś powie, że w sparingach nie wychodziło i tak dalej. Sparingi to już jest historia. Liga się zaczęła i bardzo dobrze. <clears throat> Pokazaliśmy, że, że tworzyliśmy monolit na, na boisku, dobrze zorganizowaliśmy. Praktycznie yy, mało błędów w defensywie. Jedno, co powiedziałem właśnie, wygra drużyna, która, która popełni mniej błędów w defensywie, a przede wszystkim, która zdobędzie jedną bramkę więcej. No myśmy zdobyli dwie bramki więcej i to mnie cieszy. Powtórzyć B K S z jesieni, a dyspozycję strzelecką mamy dobrą, bo sparingi pokazały, że tych bramek strzelamy dużo. Dlatego bardzo się cieszę na inaugurację. Jeden z dziennikarzy wczoraj mnie zapytał, co zrobić, żeby zaprosić kibiców, żeby tu coraz więcej ich przychodziło na, na mecze. To ja powiedziałem, wygrać pierwszy mecz z Pniówkiem, strzelić kilka bramek i na pewno wtedy kibice będą w większej, że tak powiem, ilości, większej, większej liczbie będą przychodzić na, na, na stadion przy Bogumińskiej. Na pewno Wodzisław zasługuje na to, żeby tu trzecia liga została. Jednak to jest dopiero początek drogi, to jest pierwszy mecz, inauguracja. Na pewno cieszymy się z tego, ale, ale od jutra praktycznie regeneracja i przygotowania już do kolejnego meczu z Rekordem Bielsko-Biała. Na pewno kolejny ciężki mecz, ale na pewno takie coś, takie spotkania jak z Pniówkiem, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że przegraliśmy trzy zero w Pawłowicach. Można powiedzieć dość gładko, chociaż powiem, że to my bardziej dyktowaliśmy warunki w, w tym meczu, ale, ale liczy się to, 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 co wpada do bramki. Dzisiaj bardzo fajny mecz dla kibiców, cztery bramki, dużo sytuacji. Na pewno cieszymy się, a Pniówkowi no, życzymy, życzymy, życzymy powodzenia w następnych meczach.